Werble. Brrr. Nice.
Tylko uważaj na włosy.
I nie zjedz jabłka.
Bianka, Bianka. Ty no nie ma psa.
No czarne, granatowe miało być, ziom.
Ale ja nie mam.
Chyba że tutaj też kabel jakiś będzie z przesłaniem. Jak ci się podoba?
Ale to wygląda zajebiście. Siemanko, ja jestem Tim.
A ja jestem Szon.
W tym challenge'u, używając tych aparatów, musimy odwzorować pięć obrazów.
Okej.
To wy decydujecie, kto wygra ten challenge, pisząc i głosując w komentarzach.
Okay.
Zaprosiłem do tego odcinka też Beksy.
O, goście. Uuu. Dobra, laski już są, widzę je.
Dobra.
Let's go!
Siemanko, laski.
Hej! Faceci?
A, good to see you, good to see you. Dobra, mamy pięć obrazów, które musimy odwzorować.
W prawdziwym życiu.
Korzyst... Czyli Timek, ustaw stoper. Dobra, jest, już mam przygotowane na trzy godziny, bo tyle mamy na ten challenge.
Dobra.
Uwaga, czas, start.
Tak,
Dobra, tak, go,
Dobra,
dobra, lecimy.
go, go, go.
dobra.
Dobra, dobra.
Siadamy tu, siadamy tu. Przejdziemy przez wszystkie foty i sobie zapiszemy, co musimy wziąć.
No.
E, chcemy perły.
Tobie zaczeszemy włosy, żebyś był bardziej łysy.
Psa ogarniemy.
Czerwona szminka.
Nie no, Ada wie, co robi tutaj.
Dobra, zgarnę jabłko i szukamy, przebieraj się już w garnitur.
Dobra, to dawaj do... Dobra, bo oni teraz zaraz <laughs> też tutaj przyjdą, bo mamy ubrania w jednym pokoju.
A możesz na przykład coś podkradać bratu, czy nie bardzo?
Tutaj kto pierwszy, ten lepszy.
To są full capy. Chyba że zrobimy taką wersję nowoczesną z full capem na przykład.
Spoko, ja bym, ja jestem za tym, żeby robić tak na nasz sposób.
Na naszą wersję, dobra.
Dobra. Jesteśmy na zewnątrz.
I nie zjedz jabłka.
Mm.
Będziesz je podrzucał i spróbuję złapać w momencie, jak ono będzie...
W górze.
Musimy to chyba próbować.
Dobra.
Trzy, cztery. Może być?
No ja nie myślę.
Mamy to? Dobra, to lecimy po, po kolejne zdjęcie.
No, dobra. Mamy to. Jabłko też git.
Dobra, to lecimy po prostu po rzeczy.
Dobra.
Więc tak, mamy okulary, mamy korale. E, co tam jeszcze potrzebujemy, dobra?
Ja mam, ja mam krawat. Pamiętam, że potrzebowaliśmy krawat, nie?
Tak, e, tylko czerwony był potrzebny, nie masz czerwonego, zobacz.
Czerwony.
A może Szonowi ukradniesz?
Wiesz co? Możliwe, że on już wziął.
Kapelusz też potrzebujemy.
Kapelusz na głowie. Czepek, czepek.
Czepek. Cokolwiek takiego, wiecie, czarnego, co mogłabym dać na czoło.
Dobra, dobra, dobra. Okej.
Słuchaj, w ostateczności możesz nawet wziąć muchę e, Szona. Dobra, mamy to.
Spoko.
Mhm.
Tylko gość ma widły, a laska stoi po prostu tak. Ja mam sweterek, to nawet bardzo pasuje.
Weźmiesz widelec. Co myślisz?
Dobrze.
Weźmiesz widelec? Będziesz trzymał?
Ty, to ty musisz, będziesz trzymał, no?
To ja, ja.
Czyli ona jest dosyć mała, dawno jej nie nosiłem.
Ty mi założył taką z gimnazjum koszulę. Ostatni raz ją miał na, pasowa na pasowaniu na ucznia.
Tak. Bo nie mam.
No czarne, granatowe miało być, ziom.
Ale ja nie mam.
A tam granatowa jakaś nie wisi?
Ty, to jest zajebiste.
No właśnie.
Dobra, idealne, nie?
<laughs> No dawaj. Kapelusz masz, gdzie masz ten kapelusz?
I to jabłko, nie? Ty masz na głowie?
A, fajnie, fajnie.
Dobra. Mamy pierwszy outfit.
Masz taki szpikulec, w sensie patyczek taki długi, taki wiesz, jak są do szaszłyków.
Git, co?
Tak.
Ale to by mega pasowało.
My z Adą na pierwszą fotę.
Przy grillu na przykład.
Ada?
A masz jakąś parówkę albo kiełbasę, żeby była na tym widelcu? I ja taka będę zdegustowana?
Może spróbujmy z tym miechem. Dobra.
Okej.
Mam oksy, jak Nadia oceniasz? Okulary.
Super, będzie dobrze.
Sexy?
No.
Dobra, dawaj.
Okej, musimy go obrócić na tę stronę.
Okej.
Jest git?
Nadia buduje statyw teraz.
O, dobra.
Ja zrobię taką.
Ty poważną.
Ja, ja zrobię taką, czekaj, taką.
Jak ci się podoba?
Nie no, moim zdaniem zajebiste.
No.
Nie wiem, czy to wyjdzie. I ty weźmiesz to pod kapelusz może.
Dobra.
Tak?
Widzicie?
Teraz jakbyś jeszcze troszkę opuścić, spróbował opuścić brodę.
Ale to wygląda zajebiście. Już mamy jedno z pięciu zdjęć zrobione.
Dobra, robimy teraz damę. Właśnie bym zrobiła albo coś takiego może z włosami, że sobie zwiążę pod szyją. To się nazywa fryzura.
Więc ja lecę po psa.
E, ja też chciałam psa.
Nie, ej, ja mam lepszy pomysł, Nadia.
No. Masz wypchanego zwierzaka?
Serio, mam, mam... Tak.
Ej, Szon, widziałeś psa?
Nie ma psa. Pies pojechał na wakacje.
Okej, okej.
Tak, tak, nie ma, nie ma.
Ale serio, gdzie jest pies?
Nie no, nie schowaliśmy psa, jeżeli o to pytasz.
A ona nie uciekła? Bianka? Gdzie jest ten pies?
No i gdzie ten piesek?
Nie mogę znaleźć psa. Gdzie jest Bianka? Kto by schował psa?
Gdzie jest pies?
Bianka! Bianka!
Jest ten piesek?
Ty, no nie ma psa.
Bo serio nie ma nigdzie psa, w sensie, żeby ktoś go nie wypuścił na ulicę.
Chociaż, wiesz co by było spoko?
No.
Zrobić to też w wersji nowoczesnej.
Gdzie jest Bianka?
I zamiast zwierzaka mam pilot od telewizora.
Mhm. Okej.
I wiesz, że Netflix and chill zrobimy takie. Co o tym myślisz? Ona ma taką minę, jakby patrzyła na coś w telewizji, więc jakby tak.
A tak, okej, dobra.
No.
Ładowarkę sobie obwiążę. O, tak.
Chyba że tutaj też kabel jakiś. Zrobimy, że wiesz, człowiek jest podłączony do sieci, będzie, będzie z przesłaniem.
Wiem, ładowarkę do kompa. Trzymaj.
Bianka! Bianka! Hmm.
Ale kurde, naprawdę nigdzie nie ma psa.
Bianka! Jest!
Jest?
O, patrzcie. To robi pies. Pies robi kupę. Chyba się jej udało już.
No dobra.
Dobra.
Dobra, jest piesiulek.
Idealnie, bo pies się spojrzał.
Pokaż. A spróbuj zrobić ostatni raz na tym.
A trochę...
No dobra, słuchaj, wybierzemy.
Dobra, jest git. Żegnamy się z damą z Maltańczykiem.
O! Zajebiste moim zdaniem.
Myślę, że spoko.
Spoko, no.
No.
I tutaj przyda nam się ten żółty czepek. Tylko uważaj na włosy. No idealnie.
Dobra, lecimy na górę. Po białą koszulę i czerwony sweter, nie? Czyli jaki to był kolor? Że ja jestem e, daltonistą.
Taki bardziej bordowy. O, taki, dobra, weźmy ten.
Co to, co to jest za kolor?
Może weźmy ten, no.
Ten? Okej, dobra. Bordowy, mów. E, tak, żeby facet zrozumiał.
Dobra, dawaj, trzymaj.
Wiesz co? Zamiast brody e, zrobimy ci piankę do golenia. A nie ma się bardziej niebieskiej tej? Żeby wyglądała jak właśnie te niebieskie ściany? Bardziej tu. Na... O, tu jest takie światło. Ja zrobię taki balans bieli, że będzie niebieskie. Jeansową? Albo szlafrok. Będzie Vincent w szlafroku.
Dobra, pyk.
Zajebiście. Włosy, no, tak do tyłu możesz, o. I spróbuj sobie nałożyć dokładnie tak, jak on ma brodę.
Jest git? Uważasz?
Jest git, jest git.
Myślisz?
Idziemy to robić. Twarz, tak o i w dół. No.
A ta kobieta nie.
Ej, to ja, ja skoczę po grabie, dobra?
Zobacz, co o tym myślisz?
W tym czasie.
Dobra.
No jest mega git.
No.
E, więc lecimy po grabie, nie? Ej, czy chcemy topór? Znaczy e, siekierę czy grabie?
Nie, grabię, grabię.
Grabie, grabie, dobra.
Może tutaj.
Ten? O!
No. Dużo bliżej, dużo, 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 dużo. Jeszcze do mnie.
Złap mnie za rękę, to jest bardzo ważne.
No dobra, no słuchaj, no ta para będzie zła, bo robiłam śmietnik. <laughs>
Ej.
Masz jakieś podobne ubranie? Jakąś koszulę taką, czerwoną w kratę?
Może jak na nowoczesną to czerwoną bluzę, co? Kurde, no to zajebiście. Z, na, na, z Nadią, full profeska.
Ja będę siedziała z nogami na stole i będę jadła rogala.
Sport. Dobra.
Może zrobimy to przy tych zielonych bluszczach, ale weźmiemy krzesło ze środka. I pokażę ci jeszcze raz. A, mikrofon mi spadł.
Coś chcesz, żeby tutaj było? Jakiś...
Może być mój telefon na przykład.
Ja dam ci wodę.
O, gracias. Dobra, i ono jest trochę bardziej z góry.
Finito?
Czyli to.
Dobra, my już skończyliśmy. Jaki, jaki mamy czas? Mamy.
Minęła e, godzina pięć minut minęło.
No, więc jeszcze dwie godziny.
Więc skończyliście to w godzinę. Wiecie, quality foty wymagają więcej czasu, nie? Teraz Van Gogh.
E, tak, czyli ty możesz zostać tak naprawdę. Tu będziesz musiał mieć przedziałek na boku. Lepiej będzie myślę na mokro, bo po prostu później to wyschnie, a nie będziesz miał całych posklejanych włosów.
Zrób na mokro, no.
Albo słuchaj, nie róbmy brody, to będzie nowoczesna wersja po prostu może.
Tak? Patrz, mogę stanąć, mogę stanąć o tak, tu, na kanapie. Goła pani też tu jest?
Nie, jesteś ty głównie. Musisz tak, czekaj. O! Co myślisz?
Jest git, moim zdaniem.
Jest git chyba, nie? Myślę...
Lecimy z...
Dobra, z ostatnim zdjęciem.
Tak.
Bardzo się starają, dbają o szczegóły, my troszeczkę z Nadią trochę kreatywnie, nowocześnie, nasz vibe, więc zobaczymy, co się wam bardziej spodoba. Dobra, Nadia, my skończyliśmy wcześniej. Jak się z tym czujesz?
Świetnie, to znaczy, że teraz będziemy mieli czas na postprodukcję.
Żeby wyglądały... Mua. Mam teraz czas, więc zamówię <clears throat> rzeczy na następny challenge. Uwaga, proszę państwa.
Czyli tak, już mamy cztery zdjęcia, lecimy zrobić ostatnią fotę.
Tak, lecimy zrobić ostatnie. A może na tym byśmy na przykład tu zrobili? Potrzebujemy jeszcze papierosa.
Dobra, ogarnąłem papierosa. E, papieros jest tutaj, jakby o tu, tak, opierasz? I tak szeroko te palce na, te, na tej nodze, o, tak, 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 tak. Dobra, co myślisz? Okej, udało nam się. Już mamy pięć zdjęć.
Udało nam się. Jesteśmy Team Ada. Team i Ada, no.
Team Ada.
Dobra, ja już zamówiłem paczki na następny challenge. Specjalnie wybrałem rzeczy z zaznaczeniem Allegro Smart, bo po prostu nie musiałem płacić za przesyłkę. Mm.
Dobra, więc tak, my z Adą zmieściliśmy się w godzinę trzydzieści siedem. Więc tak, już przerobiliśmy nasze foteczki.
Dobra, koniec challenge'u, zobaczymy, jak nam wyszło.
Dobra, my zrobiliśmy tak.
Dobra.
No dobra.
Nie no, ładnie, ładnie.
No,
Teraz nasze w
Dobra, teraz nasze.
okej, uwaga.
kontrze.
Zmieniliście w sumie.
No my wszystko robiliśmy na nowocześnie,
Tak.
Okej, okej.
wersje, wersje współczesne. Tutaj
Dobra, fajnie, fajny klimat zrobiliście.
O no.
U nas jest taka.
Wow!
bardzo ładne, no.
Wow!
No nasze, nie jesteśmy z niego jakoś bardzo zadowoleni. Też zrobiliśmy wersję nowoczesną e, z pilotem od telewizora.
Super.
Ej, no mega, kozak.
Mega.
I oplątana kablami jestem, że wiecie, więzień.
Zawiązaliśmy.
Telewizji. To jest jabłko?
Ten sam pomysł.
Tak, jabłko.
To jest jak...
Podrzuciliście je?
Nie, my na patyku mieliśmy wbite i
Nie, nie. Mieliśmy... Tak.
Aha.
Tim je trzymał pod kapeluszem.
Wow.
Mm. My zrobiliśmy z podrzuceniem, też chcieliśmy, żeby było...
Aha, czapkę baseballową wziąłeś.
Tak.
To jest zdjęcie, z którego jesteśmy najbardziej dumni.
O wow.
A.
Zrobiliśmy nowoczesną rodzinkę na grillu.
No nasze jest takie.
Dobra, Tim jak czepek na głowie.
O! Ale zajebiście, Ada, dobrze się wystylizowałaś.
Założyłem czepek na głowę już.
Nie no, bardzo ładnie.
Mm? A to był domalowany zarost?
Mój...
Nie.
Nie, to to jest prawdziwe.
A, tak jest.
Nie.
A, ten jest.
Zrobiliśmy w końcu
Dzięki, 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 kurde.
To, to my zrobiliśmy też nowocześnie.
A z pianką do golenia.
Za, no, z pianką do golenia w szlafroku.
Tak, ale...
Ale dajcie nam znać, kto waszym zdaniem wygrał ten challenge, pisząc, e, głosując w komentarzach.
Nie no. Bo to wy decydujecie. Dobra, i pamiętajcie, że korzystając z Allegro Smart macie przesyłki z Afryką do tysiąca paczkomatów, punktów odbioru i darmowego kuriera.
Allegro Smart też przygotowało specjalną ofertę dla studentów. Obczajcie w linku poniżej. Subskrybujcie.
Subskrybujcie, dzwoneczek i łapki w górę.
Subskrybujcie, dzwoneczek, łapki w
Widzimy się
I komentarze.
górę.
i żegnamy się z dziewczynami.
Hello!